Myśli mają moc. Umartwiaj język i myśli i odnoś zawsze uczucia do Boga, a twój duch rozpali się mocno boskim żarem. Wyciszenie słów i myśli otwiera przestrzeń na pokój i światło. Spróbuj dziś pięć minut ciszy, żadnych słów, tylko obecność. Gdy doznasz goryczy i przykrości, pomnij na Jezusa ukrzyżowanego i milcz. Cisza w cierpieniu jest modlitwą, to nie ucieczka, ale zaufanie. Gdy ktoś cię zrani lub sytuacja jest trudna, zamiast odpowiadać, zrób chwilę milczenia i westchnij w sercu. Gdzie nie ma miłości, tam połóż miłość, a znajdziesz miłość. Miłość zaczyna się od działania, nie od emocji. W sytuacji konfliktu zrób dziś pierwszy gest dobra, nawet najmniejszy. Droga cierpienia jest bowiem o wiele bezpieczniejsza i korzystniejsza niż droga radości i działania. W cierpieniu nabywa dusza sił Bożych. Cierpienie, choć trudne, kształtuje charakter i wiarę. Kiedy coś boli, zapytaj, czego Bóg chce mnie przez to nauczyć? Wszystko jest dla duszy ciasne. Dusza przez swój grzech stała się ciasna.
To, co nas ogranicza, często nosimy w sobie. Zastanów się, co cię najbardziej zamyka. Nazwij to i poproś o uwolnienie.